Cmentarz Łyczakowski jest nekropolią, gdzie spoczęło wielu zasłużonych lwowian, czy też ludzi związanych z Lwowem. Niektórzy z nich są bardziej znani, ale wiele zasłużonych i arcyciekawych postaci pozostało w cieniu. W podcastach z cyklu Spacerując alejami Cmentarza Łyczakowskiego lwowianki Anna Gordijewska i Krystyna Adamska pragną przywołać pamięć tych, którzy ukształtowali obraz miasta pod Wysokim Zamkiem. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
W poprzednim odcinku odwiedziłyśmy kaplicę Malinowskich, a nieco wyżej, na rondzie pośrodku alejki jest kolejna bardzo ciekawa kaplica, też neogotycka, z czerwonej cegły i położona jest na polu 19 miejscu, tak jakby przeznaczonym na powstanie reprezentacyjnej budowli na ostatnim tarasie przed stromym podejściem na szczyt Górki Powstańczej.
Jest jedną z najpiękniejszych i najciekawszych na cmentarzu Łyczakowskim. To kaplica Krzyżanowskich, zwana też popularnie kaplicą z chimerami, chociaż stwory z otwartymi paszczami, które zdobią wyloty rynien, uważane za chimery, niekoniecznie nimi są. Chimery to są przecież mityczne stworzenia o dwoistej naturze. To ziejące ogniem potwory z głową lwa, ciałem kozy i ogonem węża. Pojawiają się w scenach mitologicznych uwiecznionych na greckich wazach. Znana jest etruska chimera, odkryta we włoskim Arezzo, oryginał jest obecnie we Florencji. A na dachu kaplicy Krzyżanowskich mamy zwykłe żygacze, czyli wyloty rynien w postaci smoczych głów.
Ale jednak neogotyk jest śliczny. Jakże zachwyca szczelista bryła kaplicy.
Kaplicy zakończonej sygnaturką, ciepła czerwień ceglanych ścian, ozdobiona kolorową szkliwioną ceramiką, figura Matki Boskiej w tympanonie i wspomniane już dynamiczne żygacze. Kaplica ma też piękne wnętrze. Na ścianach i na sklepieniu jest polichromia w formie stylizowanych kwiatów polnych oraz lilii heraldycznych. W oknach są kamienne maswerki i witraże wykonane przez renomowany Tiroler Glasmalerei und Mosaik Anstalt z Innsbrucka. Nawet balustrada zewnętrznych schodów jest arcydziełem metaloplastyki.
Kaplica powstała w 1891 roku na miejscu dawnej kaplicy Cetnerów. Rodzina Cetnerów wydała przecież wielu wybitnych wojskowych i wojewodów. Spoczął tu Ignacy Cetner, urzędnik austriacki, magnat, kolekcjoner dzieł sztuki i pamiątek historycznych. Gromadził różnego rodzaju ciekawe przedmioty, takie jak na przykład naczynia, a przede wszystkim filiżanki i kieliszki, figurki porcelanowe i metalowe, białą broń i pamiątki z bitew oraz przedmioty należące do wybitnych dowódców i osobistości. Ponoć wśród jego kolekcji był nawet zbiór gozików.
Ignacy Cetner był też znawcą i miłośnikiem przyrody. Właśnie on założył ogród botaniczny wokół swojej rezydencji zwanej Cetnerówką. Stąd też powstała nazwa całej dzielnicy. Sprowadził wiele roślin egzotycznych, dbał o nie, a ogród był dla niego azylem. Tu odzyskiwał spokój duchowy i mógł wyłączyć się, odpocząć od problemów zarówno tych wagi państwowej, jak też ponoć od własnej zrzędliwej żony. Po śmierci założyciela ogród niestety podupadł, aż w 1911 roku został odkupiony przez Uniwersytet Lwowski i istnieje do dziś. Kaplica Cetnerów została przebudowana na zamówienie Stanisława Krzyżanowskiego. Projekt przebudowy opracował Jan Tomasz Kudelski, a budowę prowadził Jan Lewiński. Natomiast dekoracje rzeźbiarskie wykonał Piotr Witalis Harasimowicz. Stanisław Krzyżanowski, angażując tak wybitnych twórców, chciał w ten sposób upamiętnić swoją zmarłą matkę, Teofilę Stargowskich Krzyżanowską-Kalicińską. I jak najpiękniej urządzić miejsce jej wiecznego spoczynku w godny sposób. Dlatego też nad drzwiami widnieje tablica fundacyjna z napisem Pamięci najdroższej matki.
Natomiast fundator kaplicy, dr Stanisław Krzyżanowski, który żył w latach 1848-1899, też został tu pochowany. Był jednym z najwybitniejszych przedstawicieli lwowskiej palestry. Był adwokatem krajowym, bankierem, dyrektorem Galicyjskiego Banku Kredytowego, człowiekiem o nieskazitelnej reputacji i wysokich umiejętnościach, powszechnie szanowanym we Lwowie i w całej ówczesnej Galicji, uznawanym za autorytet nawet w stolicy.
Czyli we Wiedniu.
Wyglądało na to, że jak i inni przedstawiciele klasy społecznej, którą reprezentował, będzie się piął po szczeblach kariery, angażował społecznie, pewnie też działał charytatywnie na tym czy innym polu. Miał zaledwie nieco ponad 50 lat, kiedy w kierowanym przez niego banku ujawniono nieprawidłowości. Nie potrafił poradzić sobie z ciosem psychicznym, z problemem oszustwa, które potraktował jako zdradę nie tylko osobistych, firmowych, ale przede wszystkim interesów narodowych, przez swoich pracowników i popełnił honorowe samobójstwo. Kilka miesięcy później w kaplicy spoczęła też dziesięcioletnia Zosia Krzyżanowska. Tablica ku pamięci dziewczynki umieszczona jest jednak we wnętrzu kaplicy. A spośród tych, którzy spoczęli w tej kaplicy w latach późniejszych, warto wymienić Stanisławę Pokornową z Krzyżanowskich.
A też warto przy okazji przypomnieć postać Jana Kudelskiego, autora projektu kaplicy. Pochodził on z zubożałej szlachty i mógł studiować właśnie dzięki fundacji jednego z krewnych. Pracował z takimi znakomitymi osobistościami i architektami Lwowa jak Zachariewicz czy Lewiński, wykładał w Szkole Przemysłowej w Lwowie, został głównym dyrektorem budowlanym kolei w Stanisławowie i wraz z grupą architektów opracował plany powojennej odbudowy Galicji Wschodniej i zasiadał również w jury wielu konkursów architektonicznych.
Zbudował szereg willi, kamienic i gmachów administracyjnych we Lwowie, w Krakowie, a przede wszystkim w Stanisławowie. Uczestniczył w przebudowach kilku lwowskich pałaców, m.in. Pałacu Siemieńskich-Lewińskich na ulicy Piekarskiej. Projektował przebudowę i elementy wyposażenia kościołów, m.in. ołtarze w kościele Zmartwychwstańców przy ulicy Piekarskiej i w Sanktuarium Kochawińskim. Projektował gmachy administracyjne. Był też nie tylko architektem kolei stanisławowskich, ale nawet zajmował stanowisko architekta miejskiego miasta Stanisławowa. Znany był z gościnności, a spotkania w polskich domach były w okresie zaborów swego rodzaju kuźniami idei narodowych. W domu państwa Kudelskich, w ich stanisławowskiej rezydencji, spotykali się przedstawiciele polskich elit, ale też często miejscowa bohema i cyganeria. Bywał nawet Kasprowicz i Przybyszewski.
A kiedy trzeba było, Jan Kudelski stanął w obronie ojczyzny. Wziął udział w walkach w obronie Lwowa jako adiutant Kazimierza Bartla, zaś po wojnie został jego asystentem.
A jeszcze jedna kaplica z czerwonej cegły należała do Gołąbów Radłowskich.
Jest na ósmym polu, przy głównej alei prowadzącej do góry od pomnika Seweryna Goszczyńskiego. To jedna z najbardziej znanych lwowskich kaplic. Jako że funkcjonuje przekonanie, iż właśnie Gołąbowie stali się pierwowzorem państwa Dulskich z komedii Gabrieli Zapolskiej. Kilkoro znajomych autorki nawet wypowiedziało się na ten temat, podając okoliczności początków powstania słynnej sztuki. Jednak trudno się podpisać tak jednoznacznie pod tą tezą. Mam wrażenie, że ani nie mieli racji, ani podstaw, a ich wyznania zostały zainspirowane czy nawet podpowiedziane przez ciekawskich dziennikarzy. Tacy dziennikarze często szukają sensacji, a wydaje mi się, że nawet jeżeli przedstawiciele rodziny Gołąbów mieli jakieś cechy, czy reprezentowali te czy inne wzorce zachowania, podobne do opisywanych przez Gabrielę Zapolską, mogło to być też cechy wspólne dla całej grupy społecznej w takim, a nie innym okresie dziejowym i w konkretnym miejscu czy uwarunkowaniach.
A to jest naprawdę ciekawostka. A Krzysiu, czy ulica dawna Gołąbów, taka jedna z uliczek prowadząca od ulicy Łyczakowskiej, to była na ich cześć?
Znaczy na część architekta Andrzeja Gołąba, architekta budowniczego, który zresztą zabudował dużą część śródmieścia miasta Lwowa. My obecnie zwracamy uwagę na secesyjne kamienice, na piękne neobarokowe budowle, a te zwykłe, klasycystyczne projekty kamienic, kamieniczek w bocznych lwowskich uliczkach, właśnie one tworzą klimat miasta Lwowa i większość z nich, czy duża część z nich, to są dzieła właśnie Andrzeja Gołąba.
A Andrzej Gołąb był jedną z najpopularniejszych postaci Lwowa i zaczynał jako czeladnik murarski. Nie każdy o tym wie, żeby z czasem dojść do pozycji jednego z najbardziej przedsiębiorczych polskich budowniczych.
Kamienice Gołąba są głównie na Łyczakowie, w okolicy Akademickiej i w dolnych partiach bocznych uliczek ulicy Gródeckiej. Bardzo typowe są dla Lwowa, mają wyważone proporcje i delikatną dekorację fasad. A w dorobku budowniczego znalazła się nawet jedna z synagog w dzielnicy Podzamcze.
Andrzej Gołąb był bardzo lubiany w środowisku budowniczych. Zawsze służył pomocą i dobrą radą. I jako radny miasta walczył o czystość i estetykę. I był bardzo ujmujący w obyciu i lubiany przez społeczność. Miał poczucie humoru i, co ważne, nie należał do skąpców. Jak kiedyś powiedział o budowie własnej kaplicy, a budowa ciągnęła się dość długo, gdy gospodarz skończy chałupę, to się do niej szybko sprowadza, a mnie się tam nie śpieszno.
Dobrze wykształcił swoje dzieci. Dwóch synów zostało prawnikami, jeden lekarzem i jeden inżynierem, a córka, też starannie wykształcona i urocza, wyszła za mąż za Ignacego Weigla.
Nie szczędził też pieniędzy na cele dobroczynne i kiedy zmarł w wieku 66 lat na cukrzycę, był szczerze opłakiwany we Lwowie. W pogrzebie wzięło udział kilka tysięcy osób, a w kondukcie szli przedstawiciele organizacji, dla których Andrzej Gołąb był dobroczyńcą.
Trumnę nieśli robotnicy murarscy i cieśle, a nad grobem przemawiał wiceprezydent miasta Stanisław Ciuchciński.
No i wydawałoby się, że taka skromna, boczna uliczka prowadząca od ulicy właściwie równoległa do ulicy Łyczakowskiej była tak znana, chociażby z tego powodu, że mieszkała tam kiedyś Gabriela Zapolska, a także Włada Majewska.
A w kaplicy, oprócz budowniczego i nestora rodziny, spoczęła jego żona Wiktoria, spoczął syn Eugeniusz. Pochowani zostali także krewni Zygmunt i Karolina Terleccy, a już po wojnie w roku 1946 Józef Radłowski
Z Państwem dziś były Anna Gordijewska
i Krystyna Adamska.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia w następnych podcastach.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach konkursu pod nazwą Polonia i Polacy za Granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Публікація виражає лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і Демократія».